Nie dotykać do chipów LEDowych. Unikamy dotykania, uszkodzenia. Uruchamiamy, uruchamiamy pilota. Kontrolka nam zaświeciła, czyli pilot nam się podłączył. Oprawa. Jeszcze sprawdzimy ustawienia D I P zasilania, czyli mamy w tabeli mamy tabelę ustawień. Mamy podłączone równolegle pięć opraw sto dwadzieścia pięć miliamperów do zasilacza prądowego siedemset miliamperów. To na krótkotrwałe sprawdzenie yy, działania systemu. No, generalnie takie, pod, takie podłączenie nie jest zalecane. No i zobaczymy, jak nam zaświeci ten układ. Konfigurujemy proces. Będziemy teraz przygotowywać dla pilota. Rozpoczynamy parowanie pilota. Natężenia sterowania, natężenia strumienia światła. Yy, Urządzenie zaczęło działać.